My name is Iris West.
Will you marry me?
Yes. And I was supposed to marry the fastest man alive.
Keep loving. Keep running. For me.
I promised him I'd run. So that's what I've been doing. Running. As fast as I can.
How could you possibly be fine?
Dad, what do you want me to do? Curl up in a ball and cry all day?
Sometimes I feel like if I believe in something hard enough, that'll make it real. I miss my friend.
Barry's not coming back.
You don't know that.
Barry told me to be strong. I'm being strong. Guys, what are we looking at? Expecting someone else?
Hey, hey, hey. I don't understand. This should have worked.
Dead bang, fellas. Freeze him to the pipe!
You're up against some bad hombres. And what do you think you're gonna do against us with a sword?
Bring me the Flash, or else your city falls.
The hell kind of sword is that? If we don't offer up the Flash, people are gonna die and that's gonna be on us. I made a few slight modifications, as Captain Solo would say. Iris, you of all people, how can you not be in on this?
I've got a lock on something!
It's him. It's him!
Now, Cisco!
Cześć, jestem Lucky i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy kolejny zwiastun z Comic Conu w San Diego, tym razem będzie to zwiastun z serialu The Flash. Oprócz zwiastuna mamy sporo potwierdzonych informacji na temat tego, co zobaczymy w kolejnym sezonie, więc lecimy ze wszystkim po kolei. Musimy mieć na uwadze, że zdjęcia i sama praca nad czwartym sezonem serialu dopiero ruszyła, tak więc nie mamy za dużo materiału i między innymi dlatego rozpoczynamy od takiego przypomnienia, czy też zapychacza, jakim są sceny z finału poprzedniego sezonu. Widzimy, jak Barry udaje się do Speed Force, a Iris mu obiecuje, że będzie biegać, czy bardziej prowadzić, ponieważ running możemy przetłumaczyć na oba słowa, ale w tym wypadku chodzi o prowadzenie Star Labs. Chodzi o to, aby Iris dowodziła, ale o tym już mówiłem w poprzednich odcinkach, więc myślę, że nie ma sensu więcej się zagłębiać w ten temat i dalej ją hejtować. Jedynym zaskoczeniem jest dla mnie to, że Iris sobie całkiem nieźle radzi, trochę tak jakby miała wywalone na Barry'ego, ale chociaż tyle, że nie oglądamy kolejnych rozterek z jej strony, bo w tym serialu jest zdecydowanie za dużo płakania. Dalej możemy zobaczyć samuraja, który pojawił się już w internecie na zdjęciach z planu. Co ciekawe, wraca nam również Caitlyn, ale nie jako Killer Frost. Dodatkowo jej włosy również nie są już koloru blond, tak więc musimy poczekać, jak nam to wyjaśnią.
Być może zdecydowała się wziąć antidotum od Juliana, którego swoją drogą tutaj w ogóle nie widzimy. Caitlyn ma również broń Snarta, więc pytanie brzmi, czy będzie jej chciała użyć do pomocy, to znaczy do pomocy jako bohater, czy jest ona po prostu potrzebna akurat na samuraja. Wracamy też na pas lotniczy, który widzieliśmy na przykład w pierwszym sezonie serialu, ponieważ tam Barry po raz pierwszy testował swoją szybkość. Teraz ten pas może posłużyć do wyciągnięcia Barry'ego ze Speed Force. Widzimy w dłoniach Cisco urządzenie, którego Future Flash chciał użyć, aby rozszczepić się po całym multiversum. I słyszymy, że Cisco wprowadził drobne modyfikacje, tak więc oprócz odwołania do Star Wars możemy się domyślać, że ta modyfikacja pomoże uratować Barry'ego. To akurat miałoby sens, bo pamiętajmy, że Jay Garrick został wyciągnięty ze Speed Force właśnie dzięki tej broni, po jakiejś modyfikacji. Dodatkowo po uruchomieniu tej broni na włosach Cisco pojawia się również podmuch powietrza, który powinien się pojawić przy takim otwarciu portalu. Wracając do samuraja, widzimy, że jego miecz ma całkiem wybuchowe zdolności, które manifestują jakąś energią. To mogłoby oznaczać, że zaatakuje on Star Labs, jako że mamy tam sporo takich wybuchów. W rurociągu Star Labs Joe zostaje uderzony taką energią, a drzwi do jednego z pomieszczeń, w którym są przetrzymywani przestępcy, ulegają zniszczeniu i to najprawdopodobniej przełożyłoby się na ucieczkę Peekaboo, którą widzimy w jednej ze scen. Samuraj wspomina również, że chce zobaczyć Flasha, inaczej całe Central City zostanie zniszczone i to by nam tłumaczyło, dlaczego mieliśmy zdjęcia, na których Wally był w czerwonym kostiumie. Po prostu spełnił żądanie samuraja i będzie udawał Barry'ego, próbując uratować Central City. W zwiastunie widzimy również postać, która biegnie w czerwonym kostiumie, ale nie widzimy jego twarzy. To oczywiście jest celowy zabieg, abyśmy nie wiedzieli, kto znajduje się w tym kostiumie. Według mnie będzie to Wally, ponieważ sceneria pociągu nie pasuje do Barry'ego, który znajduje się w Speed Force. Na koniec mamy kilka informacji, jakie zostały potwierdzone na samym panelu serialu po opublikowaniu zwiastuna. Po pierwsze, głównym przeciwnikiem będzie już na pewno Clifford DeVoe, czyli The Thinker, a odgrywać go będzie aktor Neil Sandilands, którego możecie na przykład kojarzyć z serialu The Hundred. Będzie w tym sezonie dużo więcej Gypsy, a co ciekawe pojawi się aktor Danny Trejo, który w serialu wcieli się w ojca Gypsy, jakim jest Breacher. I to tyle ode mnie, dajcie znać, co myślicie o tym zwiastunie i jak myślicie, kto będzie biegał w tym czerwonym kostiumie. Jak zawsze dzięki za obejrzenie tego odcinka, nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostawić łapkę w górę, bo to mi bardzo pomaga. Zobacz poprzednie materiały na kanale i zajrzyj na Facebooka i sklep, do których link masz w opisie.